Ten trzeci sparing, kolejna przegrana. Kiedy zaczniemy wygrywać?
No by było tak jak teoretycznie <laughs> zawsze, że przegrywa się sparingi, wygrywa się w lidze. Mam nadzieję, że te zwycięstwa przyjdą jak najszybciej, ale na pewno no, jest nad czym się zastanawiać. Tracimy głupie bramki. Dzisiaj kolejny raz po takich ewidentnych błędach, można powiedzieć juniorskich. Druga bramka znowu po stałym fragmencie gry, jest nad czym pracować. Dobrze, że do tego pierwszego meczu z Lechią Gdańsk pozostało jeszcze dość dużo czasu. Jedziemy teraz do Turcji. Myślę, że tam te wszystkie mankamenty wyeliminujemy i mam nadzieję, że w lidze będzie dobrze.
Nie chciałbym szukać wytłumaczeń, ale dostajecie mocno w kość?
No na pewno po to jest obóz, żeby jakoś się dobrze przygotować, żeby dostać w kość, no ale nie jest to wytłumaczenie, bo wszystkie drużyny w tym okresie są na obozie, wszystkie trenują ciężko i na pewno nie możemy kolejnej porażki tłumaczyć tym, że ciężko trenujemy. Na pewno musimy to wszystko przeanalizować, wyciągnąć wnioski i w kolejnym sparingu już w sobotę, mam nadzieję, przydałoby się 3 punkty, przydałoby się zwycięstwo, bo no jest nad czym myśleć.
Trzy dotychczasowe sparingi, w każdym brakuje jakichś takich kluczowych zawodników. Może gdyby zagrać najsilniejszym składem, tym zgranym najbardziej, byłoby dużo lepiej.
Na pewno by było lepiej, powinno być lepiej, ale po to są gry sparingowe, po to traktowane są jako gry treningowe, żeby każdy mógł się wykazać. Skład jest, pierwsza jedenastka na pierwszy mecz Ekstraklasy jest wielką niewiadomą, tutaj każdy walczy o ten plac. Myślę, że trenerzy mają ból głowy, jak to będzie poukładane. Każdy ma czystą kartę i myślę, że ten skład wykrystalizuje się dopiero 2 tygodnie, tydzień przed ligą. A myślę, że jeszcze podsumowując te wszystkie sparingi, widać, że graliśmy z zespołami z niższych lig i zespoły te nastawiły się ewidentnie na grę z kontry. My staraliśmy się prowadzić grę, grać atak pozycyjny i w tym okresie, kiedy to czucie piłki nie jest jeszcze najlepsze, narażaliśmy się na dużo strat własnych i z tego powodu traciliśmy wiele bramek. Dlatego patrzmy optymistycznie w przyszłość, wyeliminujemy te błędy i będzie dobrze.
A jak ci młodzi zawodnicy, których nie brakuje w Pogorzelicy, jak się sprawują? Twoją dodatkową rolą jako kapitana jest pewnie wprowadzanie ich, dawanie im jakichś rad.
No tak, staram się uświadamiać, na czym polega seniorska piłka. Widzą, że to nie jest tak łatwo przeskoczyć z piłki juniorskiej do dorosłej piłki. Zderzają się z zawodnikami w drużynach przeciwnych z przeszłością ekstraklasową, grającymi twardo, agresywnie. Nie można, w seniorach trzeba grać piłkę szybką, nie można dryblować za dużo, trzeba, zanim się otrzyma podanie, trzeba już wiedzieć, co z tą piłką zrobić. Na pewno potrzeba trochę czasu, żeby się przestawili na takie granie, ale widać, że robią postępy, są pojętnymi uczniami i myślę, że w przyszłości będziemy mieli z nich dużo, dużo pożytku.